Hej, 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 witam kochani bardzo, bardzo serdecznie z tej strony yogiV91, a to jest kolejny odcinek z cyklu Ponadprogramowo z Yogim. Dzisiaj zajmiemy się grą studia Runestorm, grą, która ma tytuł Viscera Cleanup Detail, jeśli dobrze to czytam. Jeśli nie, proszę mnie poprawić. <clears throat> No i właśnie, i myślę, że zacznę od kilku słów wstępu. Na czym ta gra polega? O co w tej grze tak naprawdę tutaj chodzi? Otóż nasze zadanie jest proste. <clears throat> Znajdujemy się na stacji kosmicznej, która została opanowana zaatakowana przez jakąś obcą rasę, przez jakichś alienów, jednym słowem mówiąc. Atak udało się odeprzeć, ale niestety po bitwie został duży bałagan. I tak, i tutaj do akcji wkraczamy my, czyli taki typowy dzień z życia Rogera Wilco. Tutaj do akcji wkraczamy my, łapiemy za mopa, łapiemy za ścierkę i sprzątamy całe to pobojowisko. Tak jest, symulator sprzątania po strzelaninie, tak można to nazwać. Naprawdę bałagan jest ogromny, bo zagrałem sobie w tą grę może przez, ja wiem, 2-3 minuty. <clears throat> Ale postanowiłem, że coś nagram, że pokażę wam tą grę. Może was to zainteresuje. Dla mnie jest to ciekawe. Nie wiem, czy nie będzie to po prostu na dłuższy czas nudne rozwiązanie. <clears throat> Bo faktycznie może się to znudzić, ale mniejsza z tym, na razie przejdźmy sobie do samej gry. Mamy tutaj, widzę, trzy różne... Chyba tak, trzy różne... Oj, trzy różne stacje, trzy różne miejsca, które musimy wysprzątać. Na razie to są oczywiście alfa testy, także gra jeszcze nie jest chyba w pełnym wydaniu. <clears throat> Tak mi się wydaje. Nie za wiele o tej grze nawet można znaleźć. Jakieś tam pojedyncze informacje są. Ale tak jak mówię, nie za wiele, także cóż, no, zaczniemy sobie, myślę, od pierwszej stacji, czyli Rust Station East. Ok, loading. I jesteśmy. Name Bob, age 55, czyli 55 lat, occupation, specjalista do spraw higieny. <laughs> The company feels and see if even and budget, the station must not reflect it badly on its reputation. Dobra. Okej. No i zaczynamy z mopem. <clears throat> Jak widzicie, tutaj jeszcze to pobojowisko nie wygląda jakoś tak strasznie, ale jak chwilę sobie ten odcinek pooglądacie, to przekonacie się, że naprawdę burdel jest tutaj niezły.
Dobra, no i od czego by tutaj zacząć? Popatrzmy. Może zaczniemy od tego. Proszę, nasz mop ładnie czyści. O, widzicie, co się dzieje? Jest już zakrwawiony i robi coraz to większe plamy. No niestety. Niestety już nic tym mopem nie zrobimy, ale możemy zrobić coś w takim stylu. Ciach. Wiadereczko stawiamy sobie tutaj. Mopa czyścimy oczywiście. I czyścimy ścianę dalej. Tak to mniej więcej działa. Oczywiście fizyka gry jest... Naprawdę cała ta mechanika gry jest fantastyczna, bo jeśli ja wszedłbym w tą plamę krwi, przebiegłbym, przeszedłbym po prostu przez nią, to narobię sobie dodatkowej pracy, bo będę pozostawiał odciski butów po prostu. Najzwyczajniej w świecie, także trzeba się tutaj też ostrożnie jakoś w miarę przemieszczać. Nie szaleć za bardzo. Dobra, weźmiemy nasze wiaderko. Okej. I ruszamy dalej. Dobra, trzeba sobie wypłukać mopa. Potężna plama. Dobra, chyba w miarę wszystko ogarnięte. <clears throat> Okej, przejdźmy na razie do następnej czynności związanej z tym pomieszczeniem. Aha, przepraszam, jeszcze ta ściana. Dobra, chyba jest czysto, jeśli chodzi o to pomieszczenie. Tak jest. O, i woda nam się też brudzi. Niedobrze. Pytanie, czy mogę ją jakoś wymienić? Wow! <laughs> Sami widzicie, co się teraz stało. Idealny przykład na to, że nie warto takowych rzeczy robić. Dobra, to wiaderko idzie na bok. A ja sobie znów narobiłem nie lada bałaganu, który muszę posprzątać. Mój fail, ale dobra. Okej, udało się to wyczyścić. Dobra, przejdźmy, myślę, do następnej czynności. Czyli sprzątanie naboi, łusek.
Okej. Ładnie nam na razie idzie, mówiąc szczerze. Powiem wam szczerze, taka relaksacyjna gierka to jest. Proszę. Sami widzicie, co się dzieje. Gra ma pełną fizykę opanowaną. Dobra, spróbujemy to jakoś może podnieść od innej strony. O, ależ dziadostwa tutaj narobiłem niesamowitego. Okej, udało się to postawić, ale znów trzeba chycić za mop. Robię tutaj więcej bałaganu niż jakiegokolwiek porządku. Kolejne trzecie wiaderko. Możemy też podskakiwać. Bałagan jest naprawdę niesamowity. <clears throat> Dobra, rozejrzyjmy się, czy wszystko z tej strony. Tutaj jeszcze coś jest. Okej. Pytanie, do czego służy to? Keep working, keep working. To jest chyba jakieś urządzenie, które będziemy musieli aktywować dopiero w momencie, kiedy wysprzątamy. I to chyba sprawdzi, na ile procent udało nam się wysprzątać daną lokację. Dobra, zbieramy te cholerne łuski. Sporo ich tutaj. Tu jeszcze jedna. <clears throat> O, tylko teraz trafić. Dobra, trafiliśmy. Super. Okej, tutaj trochę wody się nam, widzę, rozlało. A nie, przepraszam, to cień. Dobra, przestawimy sobie to wiaderko, <clears throat> żeby go przypadkiem nie tyrpnąć. Tu jakieś papierki jeszcze. Nimi też się zajmiemy. Dobra, ta pierwsza lokacja prawie jest już ukończona. Pierwszy teren działań, ale widzicie, i kosz się nam zapełnia. Że niedługo się wszystko będzie po prostu z niego tutaj wysypywać. Już chyba nawet się to niezbyt mieści, tylko teraz to... Niezbyt wiem, gdzie to teraz dać.
Aha, po prostu dostaliśmy kolejny pojemnik. Okej, czyli ten sobie odstawimy tutaj na bok. <clears throat> Puste wiadra też chyba damy sobie tutaj na bok. Niech one nam tutaj nie zawadzają. Dobra. Tutaj mamy pojemnik. Została nam jeszcze puszka. Okej, jest w środku. <clears throat> Super. Sporo łusek. Widzicie, nawet podnoszenie tych łusek to nie jest wcale taka prosta sprawa. Bo jak nimi gdzieś zawadzimy, to automatycznie łuska nam wypada. Zresztą widzicie. Dobra, mamy łuskę. <clears throat> Ciach. Zaraz ruszymy. Nie, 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 nie. Coś się wysypało? Chyba nie. Ale łuska została pod spodem. Lekkie szturchnięcie. Niestety wszystko się nam przewraca. Niewiele brakło. Trzeba to robić naprawdę rozważnie i naprawdę się z tym jakoś zabójczo nie spieszyć. Dobra. <clears throat> Okej, tu jeszcze mamy łuskę. Dobra, chyba wszystko tutaj. Jeśli chodzi o to pomieszczenie. Tak, chyba jest czysto. Dajmy się dalej. Masa, masa krwi. Widzicie, to jest naprawdę <laughs> ogromne pomieszczenie. Tutaj można sobie długo tak po prostu chodzić i sprzątać. Zobaczymy.
Okej, wiem, co z tym zrobić. Wiem, jak to wykorzystać, bynajmniej tak mi się wydaje. Ależ się to tam obija. Chyba o to chodzi. Dobra, niech to się może spali. Chociaż wziąłem też nieodpowiednie tutaj, bo... <clears throat> Dobra, idziemy po wiadro. I zajmiemy się na razie chyba myciem tych podłóg. Tak mi się wydaje. Dobra, mop już jest brudny. Czyścimy dalej. Tutaj jest sporo jakichś kawałków ciał. O, już brudzę, już brudzę. Woda też niestety jest do wymiany. Okej, zobaczmy sobie, co się dzieje w naszym piecu. Okej, pojemnik się spalił. Super. Pytanie, co się stanie, jeśli nacisnę knopkę. Wow! Oh my god, co się stało? Dobra, dobra, posprzątamy to. Mop już nam się brudzi, niedobrze. Dobra, dostaliśmy kolejne wiaderko. Od razu je sobie czyścimy. Idziemy najpierw ogarnąć <clears throat> któryś z tych sektorów.
Albo może do końca zajmiemy się tamtymi lokacjami, ja wiem. Dobra, weźmiemy sobie ten pojemnik. <clears throat> O, śmieci mi wypadają. Ej, ej, ej. Chodź tu, śmieciu. <laughs> Jest ciężki. Ciekawe, czy on podniesie ten pojemnik. Dobra, niech się pali, niech się jara. <clears throat> O to mi właśnie chodziło. Jakoś udało mi się to donieść. Wow, tego nie zauważyłem, kochani. Można coś tutaj jednak przeoczyć. Okej, teraz już jest chyba czysto. Poproszę o kolejny. Dzięki. Idę wyzbierać. Tylko żeby nie wejść w wiadro. <laughs> To dopiero bym sobie narobił. Proszę, jakaś kończyna. Do środka. Są jakieś larwy. Dżdżownice. Cholera wie co to. Oj, coś tutaj niepotrzebnie chyba ruszyłem. Okej, tego widzę nie da się wstawić, więc odłożymy to na bok, ale za to mamy tutaj jeszcze coś. Oj, znowu się nabrudziło. Syzyfowa praca, mówiąc jednym słowem. Nie jest to, powiem wam, wcale takie proste i szybkie do ogarnięcia, jakby się wszystkim mogło wydawać. No jest jeszcze tego sporo. Zresztą sami widzicie. Tutaj jeszcze tutaj. Masa, masa pomieszczeń. Dobra, wiecie co? Ja sobie jeszcze zobaczę inną planszę. Czy ona jest równie duża? Sekcja 8. Oh, holy crap and shit.
Wiadreczko. Wejdziemy w plamy krwi. Jednak chyba muszę powiedzieć, że się myliłem. Albo nie jest to dostępne w wersji alpha. O. Coś strasznego, powiem wam. Nawet jakiś napis był na ścianie. No ta plansza jest zdecydowanie mniejsza, ale jest tu chyba równie dużo pracy. Dobra, zobaczymy sobie jeszcze jedną planszę. Dobra, Splatted Station. Okej. Okej. Wow. Pokaźnych rozmiarów miejsce. Mówiąc szczerze. Ho, cała masa tego. God is dead. I tutaj jeszcze spore te plansze, powiem wam, i dużo prac tutaj jest. A zobaczmy, na czym to polega. Click off. Great. Aha, finish your job. Może musiałem kliknąć. Dobra, mniejsza z tym, kochani, tak czy siak. To była gra Viscera Cleanup Detail, wersja alpha. Jeśli ktoś chciałby sobie tę grę wypróbować, troszeczkę dłużej się z nią pobawić. Wiecie, ja mógłbym, ale nie chcę tego wideo przedłużać. Nie chcę znowu robić jakichś 30 minut rozgrywki z takiej zwykłej gry po prostu, bo pewnie bym was zanudził, bo w to może i przyjemnie się gra, bo sporo prac tutaj jest, ale na pewno gorzej się to ogląda i ja zdaję sobie z tego sprawę, także nie będę wam tego wszystkiego przedłużał. Jeśli chcielibyście sobie w tą grę zagrać, to na pewno na internecie, jeśli wpiszecie Viscera Cleanup Detail, znajdziecie, jest mnóstwo odnośników do pobrania wersji alpha, także można też oczywiście na Steamie jakoś tą grę tam zarekomendować, czy tam wesprzeć. Nie orientuję się dokładnie. Także cóż, na chwilę obecną ja będę się z wami żegnał. <clears throat> To był kolejny odcinek z cyklu Ponadprogramowo z Yogim, także cóż, no mam nadzieję, że wam się podobało. Trzymajcie się, cześć i do usłyszenia.